Będzie na nexcie.
O, jeszcze trójskok dobry bez
200 metrów.
Nie, siatkówka jest fatalna w tej grze.
Dwuseta.
A to nie jest z boostem, nie?
Bez.
Ej, nigdy nie grałam w siatę w tej grze.
Jest, kurwa, tragiczna.
To nie graj, To nie graj.
Możemy zagrać w te.
Fatalna jest.
Ping-ponga.
Można ping-pong zrobić turniej?
Ping-pong jest zajebisty, ale Nie da się tak, żeby zrobili.
Ping-pong jest kozak.
Fajnie by było 8 i wiesz.
Chyba że będziemy mówić.
No tak.
No i chuj.
Dobra. Powiem tak, widzowie, nie wypuszczę tego zwycięstwa, nie wypuszczę.
Jak oni tak szybko biegną?
Jamajka, kurwa! Jamajka!
Jakim
Rekord! B-Powera z Biedronki wypiłem przed biegiem. Dawaj!
Dzięki za suba.
Jest! Let's go!
Rekord świata zrobiłem i byłem drugi.
Dzięki za czwarty. No nie wiem, kurwa.
Let's go!
Ty to wyprzedziłem, jest
Nie dało się, widzowie.
Ej, o co chodzi z tym, że ja tak wolno biegłem?
Ej, zrobiłem rekord świata i byłem drugi, kurwa, co jest?
Coś tak zgoda. Nie dało się.
Zaspałem.
A może się nie wychyliłeś na końcu?
Nie no, był przede mną.
Nie wiem, kurwa. Chuj do dupy.
Dobra, srebro.
Bry, pał. Ale jutro w Minecrafta damy, kurwa, Majsiok się nie mogę doczekać.
Za pierwszym, za pierwszym.
Za pierwszym.
Ej, ale robimy diamentowy set, pierdol.
Nienawidzę tej kuli, nie umiem tego nabić.
Dobra.
Cześć Menik.
A. Kurwa, na tym padzie nie nabije.
Tutaj było ile? 35?
35.
Nie, Fidzy na tym padzie nie nabije. To jest dobra konkurencja do mojej, ale na tym padzie nie nabije.
A co na PlayStation łatwiej się nabija?
Nie, tylko kurwa, ja mam taki wystukane tutaj, że to jest chuj do dupy, nie robota.
Nie no, kurwa, mi ten pasek na połowę spierdala.
Oj, zjebałem.
36, kurwa.
32.
34.
20 metrów, kurwa, tylko tyle powiem.
22.
22.
Chujnia. Nie, widzowie, to jest chujnia.
No nie, to 23 i pół. No
Oni mają lepszą genetykę.
Porządku,
Nie mamy opcji na nich.
No nie idzie nabić tego, kurwa, na tym jebanym.
No!
Perfect angle, kurwa.
Ej, ej!
I gówno tu będzie.
Haj, kurwę!
O kurwa,
Witam.
O kurwa.
Dawno tyle nie zrobiłem.
Witam.
Nie, nie, to jest.
Co to jest? Co to kurwa jest? Rekord życiowy i ostatni jestem!
Przedostatni, ja jestem ostatni.
No nie może tak być.
Ja zapierdalałem teraz, jak wracałem, no.
Pojebani jesteście, tyle wam tylko powiem.
O!
Zjebałem. Chyba.
37, no skurka wodna.
Nie no, co tak
Ojej.
Nie na...
chujowo.
Nie no, ale ja-
O której jutro klocki? 21, nie?
Mówię, nie idzie nabić na tym padzie, kurwa.
No.
No.
Ale jak krzywo!
Nie krzywo, nie idzie naładować na A.
Ja nie wiem, jak wy tak rzucacie mocno.
Kurwa, czaisz?
Ja nie wiem, pizgam tak palcem, że łuk.
Omek.
Szybciej naciskaj A, no stary, dzięki.
<laughs> Masz jeszcze jakieś tipy?
Oj, good mod.
34, skurcze pieczone, kaczy łeb.
Miałam perfekta znowu.
Nie było na fulla, bo to da się jeszcze więcej.
No ja pierdolę.
Nie rozumiem tego.
Nie.
Mam tyle samo.
Nie chce mi się tym rzucać tak szczerze, nie zrobię tego i tak.
Nie no.
No tak, za wolno nabijam, no bo mówię, na tym padzie nie da rady.
Tak,
Kurwa 33.
34.
33.
A tu mogło być dobrze. A chuja było
Nie no, więcej się nie da rzucić, nie ma chuja, nie.
Królowa.
No daję w linii prostej.
Winterton, witam. Ej, jestem trzeci na razie, ej!
Nie da rada.
Daj spokój, kurwa.
Kurwa, no nie przerzucę tego. Oj, zjebałem na koniec.
Aj,
36, dobra, pierdolę.
35, najlepszy to power jaki umiem zrobić.
Ja pierdolę 37.
21 metrów.
Poprawiłem jeszcze o dwa.
Nie, na padzie nie da rady, widzowie. Na tamtym to A jest dużo lepsze.
Mamy medal, widzowie.
Do boku mi gałka spierdala, oko ci spierdala, Zyzolu jebany.
Ja też.
Daj mi spokój.
Ja miałem siódme, to jest, byłem w finale, tak?
Nie, nie dam rady z partii, bo tamten nie naładowany. Nie da rady.
Final eight tak zwany.
Tak, ja byłem w finałowej czasami to też jest.
Dyplom, dyplom, dyplom dostałem.
Ale pływanie, ale powiem wam tak, nie
O nie, a to? Co to jest?
Strzelanie?
pamiętam które, nie, pływanie.
Albo seta? Pływanie.
Ale ja nie wiem, które to było.
Motylek, motylek, dwa na raz, dwa na raz, dwa na raz.
Podwójnie.
O kurde.
A to nie jest, bo to jest butterfly, to nie jest butterfly.
Ale
Nie?
To jest breaststroke.
w dół czy w górę?
<laughs> Co to jest?
To jest chyba żabka.
O ja pierdolę.
Żabka?
Chyba.
To co tu trzeba robić?
Jak się wyświetla, to chyba tapujesz.
Lachę.
No na bombę skoczysz.
Nie, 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 nie.
Dzięki Meduska za rajda. Witam Kongo Świrów. Dobra, ja też spaliłem.
Spaliłem. Ale spaliłem.
Co tu trzeba robić?
O, zjebałem.
Ja dopiero nawracam.
Ktoś już nawracał, kurwa, a ja ten, ja dopiero tam. Wam pokazują się te kurwa gałki w ogóle?
Nie.
Ej, ja nie wiem, mi się zaczął on topić.
<laughs>
On jakiś przyjebany jest.
Drugie.
Nie mów tak do mnie.
Ajajaj.
Za szybko.
Złoto.
Nie wiem, o co chodzi.
Mamy to.
Za szybko, bo gałki... A, czyli jak nam się nie pokazywały gałki, to za szybko robiliśmy.
Czyli źle było. A.
Czyli każdy za szybko.
Tak.
Technika na topielca. No nie, no nie, no. No nie.
Dobra, jestem zwykłą kurwą.
Dwa srebra, nie jest źle.
Dobra, jestem szósty.
Dobra.
O
O Jezu, ja to jestem.
To jest po
No ja w to nie jestem dobry.
Dobra, ja mam
Kurwa, nie wiem, jak będzie na tym padzie, widzowie.
Czym się strzelało? Czym się strzelało?
Na tym padzie może być lipa.
triggerem.
R2, R2.
Bo inaczej ten sensuje.
Aha.
Ale tu Nitro robi perfekta.
Ta, no.
5 razy pod rząd miałem, no a teraz spierdolę, bo teraz jest presja.
A teraz zobaczymy, czy Next podoła tutaj strzelcowi.
Dajcie.
Powiem tak, zdejmuję słuchawki, w piździe mam.
Ale wolno jeździ, kurwa.
Spokojnie, spokojnie.
Co to?
Spokojnie.
Jak wam poszło?
W porządku.
To kurwa, to nie oczekuj niczego innego.
Chłop pierwszy raz trójkę trafił i się kurwa jara.
<laughs>
<laughs>
Ale wszyscy skupieni, ja pierdolę.
Proszę się odpierdolić nie pierwszy raz.
Ja na przykład pierwszy raz.
Kurwa, broń mi wypaliła sama.
<laughs> Koniec, kurwa. Skończyło się. Miało być tak pięknie.
No nie no, broń mi sama wypaliła za pierwszym razem.
<laughs> Dobra, to ci odliczymy.
Jak tam ci poszło, Tytus?
No broń mi wypaliła sama.
Raz w roku musi. Ma prawo.
Spoko, Omek też tutaj.
Ale nawci też.
Dodaj sobie
Nie.
Mi nie wypaliła, bo po prostu mam zeza, wiesz?
uprzednikiem. Nawcia, daj sobie uprzednikiem.
A.
Znowu mi wypaliła.
O kurwa jebana, nie trafiłem.
Ja pierdolę, ale idzie dobrze, kurwa, dobrze!
Dobra, jeszcze 18 strzałów, uspokój się.
Kurde.
Boże.
Chillera.
Pierwszego nie trafisz, to jak śmieć.
Oj, tu chłopaki też się zaczęli mylić.
Ej, tylko trzy osoby nie misnęły. Uuu.
Jeszcze nie wiadomo. A nie, no dobra, tam już myślałem.
Mergani, kurwa, zawiodłem się na tobie.
Nie, to ja mam je 7, no.
Już z tego się nie wraca.
On jest na bombie siedzi, bo nic nie gada nawet.
Dobra.
Cześć, Kasiu.
Pewnie ditkę bije.
No. O, to szybko leciało w chuj.
Ten był szybki.
Nie.
Oj, ale zobaczysz później.
Ja pierdolę, nie trafiłam.
To będzie jeszcze szybciej?
Nie, jest jeden szybszy jeszcze, no.
Kurwa.
Nie, mi się wydaje, że nie ma już szybszego.
Jest chyba równie szybki pod koniec.
Jest jeden, no taki, ale...
No swoja za rok dopiero pewno.
Cztery znowu jeszcze raz?
Ja pierdolę.
Nie trafiłem? Trafiłem.
Kto zmisował?
<coughs>
O, lo, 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 lo!
Nawcia!
O Jezu.
Nawcia!
Coś nie poszło!
Nawcia!
Chyba duch puszczy był, kurwa, pite.
My tu kozaki 6 zajebaliśmy.
Opa.
No i chuj mi w dupę.
Ty to przyniesiesz mi dresik na ceremonię, bo ty tam nie musisz być.
Cześć, Shira.
Kurwa, ledwo trafiłem.
O ja pierdolę.
Ej, dobra, nic nie trafiłam.
Ej, było ciężko ogólnie jest.
Daj spokój.
Co jest
O!
Daj spokój. Nie no, byle nad Tytusem. Oj, ten był szybki.
Widzowie, oddychamy głęboko.
Ale na pewności to było, kurwa, widzowie.
One jak fajnie się, jak się całe rozpierdalają, bo wtedy wiesz, że dobrze zagrałeś.
Janeczku, jak tam?
Daj mi spokój.
Będzie, będzie, będzie.
Nie trzymam ciśnienia na tym. Dobra. Szkoda, że już tego nie ma na olimpiadzie.
Ale musiałem gonić, kurwa, teraz kursorem po mapie. O, Mergani nie trafił.
Oj, Kubuś!
Jak tam, Tytus?
Co się stało?
W porządku?
No mnie zajebiście, no.
Jak jeden trafiłem? Jak dwa trafiłem?
No.
Dobra, ostatni. Będzie full.
Skupić się, widzowie.
Mamy to.
Dobra, jest złoto.
Pierwszy raz w życiu perfekt.
Złoto.
Mamy to.
Złocisko.
Tak.
Złocisko, kurwisko.
O,
3 złota.
Wszystko.
A,
Gratuluję tutaj kompanom.
Gratuluję, panowie, dobra robota.
Tralala.
Jebane kurwa dyski.
Nie no, prosto było łatwiej.
Jebane to jest twoje skakanie, kurwa, z tego gówna pierdolonego.
Zaraz będzie trampolinka, zobaczymy, kto kurwa będzie skakał. O,
No.
A jak się robi trampolinę?
Kurwa.
Jest kurwa.
Ja chyba,
Tak jak skoki?
Tak jak pływanie do wody.
ja chyba tutaj puszczam pada, bo to nie ma sensu ogólnie.
O kurwa, teraz jest prawdziwy esport.
Dobra, skupienie, skupienie, widzowie, Skupienie.
Pływanie?
Nie, to jest podobnie.
Nie.
Nie, to jak skoki.
To jest jak skoki do wody, nie? Podobnie.
Okej.
Po prawej mam B, a po lewej mam X-a.
Tylko że tu będziesz musiał dwa przyciski naraz na przykład czasem trafić.
Dobra.
Nie, Fizi nie da rady, bo tutaj to jest.
Na początku idź w prawo, ten, najtrudniejszy bierz, nie?
Dobra.
No zajebiście. Aha.
No mi nie pokazuje, co mam wcisnąć, nie?
No, rozjebałem się na ryj.
To jest.
Dostałem udaru. No dawaj, dawaj.
O, to!
Nie da się tego, kurwa, nie wiem, o chuj mu chodzi.
Czemu nie? Ej, co jest?
Ej, mnie nie szczytuje.
Nie zalicza mi tam
Czemu
Mi nie zalicza, mi nie zalicza.
tego, zjebane. No nie zalicza, kurwa. robię normalnie, nie Zalicza.
Nie zalicza mi, rozumiesz?
Ej, mi też nie zalicza.
Nie wiem, zjebane to jest. Daję jeden po drugim, nie zalicza.
O kurwa.
Ej, co jest?
No i chuj wie, o co chodzi.
Ej, ty, bo się z trampoliny zwróci.
Ej, co jest?
Ja nie zaliczę.
Co jest?
No nie zalicza tamtych dwóch, kurwa.
No nie
Pierwszy raz udało mi się zrobić, ale wziąłem łatwiejsze, tak szczerze.
Ej, czemu mi na początku tamtego nie zliczyło?
No, Ukraina 9,9 dała.
Nie wiem, no chuj wie, o co chodzi.
O, teraz mi zaliczyło.
Aha.
Nie wiem, no nie da rady zaliczyć tego, nie wiem.
Mogłem cięższe wziąć, no.
Tak samo jak te klika mi nie zalicza.
I Kuba wygrał punktem, ja pierdolę.
No ale robi ta Kuba naraz tak jak tamte, no nie widzisz, kurwa?
Jest medal!
O ja pierdolę.
Chłop 7 punktów.
<laughs> 7 punktów zajebał.
Kulturka.
<laughs>
No tak, bo nie zalicza, no kurwa, no nie da się zrobić nic. Bo musisz X A naraz, dobra, dzięki za info.
Ale mi też nie zaliczały.
Nie da się tego.
Ja klikałem dwa razy i się nie
No bo trzeba
No
dało.
tak zrobić jakby tak, tak pach, pach, że dwa naraz, ale tak jakby swipe'em.
kurwa mać!
Od tego, który jest pierwszy.
No a tak, no tak, ale ja tak robiłem z YB i mi YB normalnie za każdym razem zaliczyła, tamtego
Mniej niż połowę
Dobrze gramy, co widzowie?
drugiego nie.
Wysyłajcie donaty, bo kurwa się skończy.